Siódma dwadzieścia osiem. Wyjechałem z magazynu na trzeci kurs. Licząc dwie i pół godziny teraz na pewno. No to tak do dziesiątej powinienem obrócić tam i z powrotem, tym bardziej, że Praga Południe, ale... E, ale chociaż e, sobota właśnie bez korku, więc luks. Mm, miejsca paletowe dwadzieścia. Palet dwadzieścia pięć. Może być. Że zobaczymy, co tam pójdzie ciekawego. Wolałbym co prawda gdzieś bliżej pojechać i szybciej to opędzlować, no ale nie będę wybrzydzał. I tak powiem wam, że naprawdę tak w miarę to idzie. Ten pierwszy dobrze, że wyszedł też. No i ten drugi zaskoczyłem się też, bo spodziewałem się, że wyjdzie zupełnie inaczej, tym bardziej, że tak, nie wziąłem je o szóstej równej, e, tylko chyba zacząłem zdejmować, było chyba z dziesięć, a może piętnaście po nawet. E, a było za piętnaście czy za dziesięć siódma, jak wyjeżdżałem spod sklepu, więc e, sprawnie i sprytnie to poszło. E, no tam kilka palet oczywiście gdzieś tam wywlokła na sklep. E, to tutaj w sumie dobrze, w miarę szybko odbierała, reszta gdzieś tam na, na magazynie zostało. No i zwroty z dworu zabrać. W tym kontenery, palety, makulatura. No i w sumie tak naprawdę wróciłem na magazyn. Zdjęli w miarę szybko zwroty, oczywiście żadnej kolejki nie było, bo to jeszcze nie ta pora. Aczkolwiek jak jest dobra ekipa na zwrotach, to nie ma w ogóle kolejki. Ehm, następna sprawa, co? Zatankowałem auto, żeby nie było. No i przesiadłem się. Dokumenty i biura na sklep. Także jadę teraz na tą wspólną drogę. Mam nadzieję, że tam chociaż pójdzie jakoś też w miarę fajnie, sprytnie. I w sumie weekend, także ja, jakoś tam jeszcze dzionka z dnia skorzystam. Jakby nie było.